Panie burmistrzu, ja mam takie pytanie odnośnie zakładu pana Pastwy. Czy państwo wiedzą, kiedy mija mu pozwolenie na budowę, ponieważ to już było dawno temu? Mieszkańcy złożyli także petycję wielokrotną odnośnie zakładu pana Pastwy, tak jak było złożone do Urzędu Gminy odnośnie Steny. I tam było poruszone właśnie obawy związane z działalnością tego zakładu w przyszłości. I czy odpowiedzieliście państwo pisemnie mieszkańcom na tą petycję wielokrotną? Czy zostało wystosowane może jakieś pismo do pana Pastwy, co dalej, co on zamierza? I czy prawdą jest, że nie, dos- nie wygrał, nie dostanie pieniędzy z Unii Europejskiej w kwocie trzydziestu milionów i zostaje tylko ze studnią i co dalej? Dziękuję.
Na pytanie radnego Krzysztofa Sroki zamiast burmistrza odpowiadał naczelnik.
Ja tak króciutko bardzo. Tak, oczywiście wpływały te petycje, jest to petycja wielokrotna. Zostali, zostało to w odpowiedni sposób zakomunikowane na stronach urzędu, że będzie to rozpatrywane jako petycja wielokrotna. Na pewno w terminie się do tego wszystkiego ustosunkujemy. Tam oprócz pana Pastwy były poruszane jeszcze inne zakłady, natomiast oczywiście w terminie odpowiemy. Tam jakoś wakacje dopiero mija. Natomiast no, zbieramy te dane i ustosunkujemy się do tego wszystkiego. Natomiast jeżeli chodzi o pana pierwsze pytanie, ja z głowy panu nie odpowiem w tym momencie, bo to procedowane było przez Starostwo Powiatowe i decyzja pozwolenia na budowę wydana była przez starostwo. Przez starostę. Musiałbym odświeżyć w dokumentach, kiedy ona była wydana i, i wtedy byłbym w stanie odpowiedzieć, natomiast no nie mam jej tutaj dzisiaj ze sobą. Jest to do sprawdzenia. Ja, ja jako wydział nic, nic takiego nie wiem. Ciężko mi jest odpowiedzieć. To, co wiem, to, że mam petycję u siebie w wydziale tych osób, kilku podmiotów, są to osoby prywatne, których wniosek był tożsamy, były zmienione tylko dane adresowe i podpisy, wiadomo, i do tego się ustosunkujemy. Natomiast nic mi nie wiadomo w tym momencie, czy pan Pastwa starał się o jakieś pieniądze, czy je pozyskał, czy je stracił. Nie mam takiej wiedzy, po prostu nie jestem w stanie państwu na to odpowiedzieć.
Rozumiem, że pani radna by chciała wiedzieć, czy przedsiębiorca, który jest podmiotem prawa handlowego, bądź w jakiejś innej formie, otrzymał jakieś środki, bądź nie otrzymał, że dobrze zrozumiałem. Czyli mamy wnikać w, w wewnętrzną politykę przedsiębiorcy, analizować jego sytuację finansową. No chyba troszeczkę y, mijamy swoje kompetencje jeżeli w tym zakresie, to po pierwsze. Po drugie, jeżeli rozmawiamy o tej petycji, to może też warto głębiej. Ta petycja była identyczna Identyczna, czyli przygotowana identycznie dla wszystkich tych, którzy ją złożyli. Oczywiście mieszkańcy mają prawo składać i jak najbardziej honorujemy takie dokumenty i będziemy honorowali. Natomiast tam padło również stwierdzenie, może też warto o tym powiedzieć, żeby przenieść, przenieść firmę, która jest zlokalizowana przy ulicy no, Krańcowej, która działa wiele, wiele lat w tamtym terenie. Nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, nie wiem ile ta firma lat tam trwa. No to duży, dosyć duże przedsięwzięcie i to też firma, która funkcjonuje na naszym rynku bardzo długo, jest jednym z naszych przedsiębiorców. Rady się zmieniały, burmistrzowie się zmieniali i rozumiem, że mieszkańcy też oczekują od nas, żebyśmy przenieśli też tą firmę, bo, to, bo też w ramach tej petycji oprócz pana Pastwy była ta kwestia przeniesienia tej firmy. Powiedzmy sobie jasno, wiele rad przez ten okres tutaj działało, funkcjonowało i raptownie teraz pojawiła się sytuacja, żeby tą firmę, która rozbudowuje się, rozrasta, w tej chwili to, jak dobrze pamiętam, to jest kapitał jakiś zagraniczny już, jeżeli chodzi o własność czy jakby akcjonariat, więc no trosze, troszeczkę jako burmistrz czy Rada Miasta, no nie, to nie są nasze kompetencje troszeczkę, żebyśmy przenosili jakąś firmę, która ma majątek, ma budynki, ma inne elementy, bo, bur, bo pan burmistrz obiecał, że nie będzie budował. Proszę sobie dokładnie osłuchać, co powiedziałem. Powiedziałem, że patrząc na to, co się dzieje na sesjach Rady Miasta i jak się zachowujemy, niektórzy radni, e, myślę, to była moja prywatna ocena, że pan Pastwa nie jest w stanie tu wybudować tego zakładu.
Proszę Państwa, zanim udzielę głosu pani Beacie Pazikowskiej. Temat wraca jak bumerang i jak bumerang wraca pomieszanie z poplątaniem. Mam na myśli kompetencje i adresatów jakichkolwiek zapytań. Jedyne, co, czym my dysponujemy jako Rada Miasta i tym, czym dysponuje burmistrz, to jest um, w zasadzie w zakresie czyjejś prywatnej firmy, która ma powstać na prywatnym terenie, nie mamy nic do powiedzenia, jeżeli uzyskało albo nie uzyskało pozwolenia, pozwolenie na budowę. Kwestia pozwolenia na budowę, kwestia pozwolenia na budowę to jest kompetencja powiatu, więc tam powinno być złożone zapytanie, dostęp do informacji publicznej. Jeśli to jest informacja publiczna, nie mam takiej wiedzy, nie wiem, czy to jest odpowiedni zakres. Niemniej jednak nie jest to temat do dyskusji, po pierwsze na sesji Rady Miasta Lubartów, a po drugie nie dotyczy to okresu międzysesyjnego. To jest jedna rzecz. Kolejna sprawa to dysponowanie czyimś majątkiem i jego prawami do dysponowania tym majątkiem też Jeśli chodzi o ograniczanie tych praw, nie leży w kompetencji ani burmistrza, ani Rady Miasta. Więc proszę Państwa, żebyśmy nie tracili czasu na jałowe dyskusje, w wyniku których nie jesteśmy władni podjąć skutecznych decyzji. Proszę bardzo, naprawdę, miejmy to na względzie, bo będziemy tylko zużywać powietrze i czas. Nas, nas wszystkich. Proszę bardzo, Pani Beato.
Trudno się było odnieść do niektórych rzeczy między sesjami, ponieważ byliśmy między kadencjami, więc tutaj odnosimy się troszeczkę do tego, co się działo też między kadencjami. No powiem szczerze, że jestem w szoku, jeszcze jeśli chodzi o wspólnotę lubartowską. Startowali Państwo w wyborach, akurat tu mieliśmy podobne zdanie, zdecydowane nie dla zakładów chemicznych w Lubartowie. To jest temat bardzo gorący, dotyczy wielu mieszkańców. Ja odnoszę się do tego, co pan burmistrz mówił na debacie i co mówił też, z tego co wiem, na spotkaniu z mieszkańcami, że posiadał pan jakąś wiedzę przed wyborami, może to była wygodna wiedza przed wyborami, że pan Pastwa się wycofuje. Jeśli ja jestem przyczyną tego wycofania jako radna, która zachowuje się, nie, przed chwilą pan użył argumentu ad personam, że moje zachowanie jako radnej powoduje, że pan Pastwa może się wycofać. Będę naprawdę z tego dumna, jeśli tak się wydarzy. Różni są przedsiębiorcy, ja takiego przedsiębiorcy nie chcę w Lubartowie. Więc moje pytanie jest takie, czy pana wiedza sprzed wyborów, gdzie deklarował pan, że właśnie zachowanie, to, że radni podnosili ten temat w czasie Rady Miasta, że wyrażaliśmy zdecydowany sprzeciw, czy wiedza pana na dzisiaj potwierdza to, że to są argumenty, które zniechęcają pana Pastwę do budowy tego zakładu? Czy niestety była to zagrywka przedwyborcza?
Z moich słów, Pani Przewodnicząca, Wysoka Rada, Szanowna Pani Radna, z moich słów nie padło żadne nazwisko. Nie wiem, czy Pani to zauważyła. Albo Pani chciała może zauważyć. No, dużo więcej niż Pani Radna w tej chwili powiedziała. Ja proszę odsłuchać sobie początek dzisiejszej sesji. To Pani Radna w, w pytaniach weszła, czy to prawda, że, a jeżeli tak, to czy Pan rozmawia z wojewodą w celu przesiedlenia uchodźców? Co to ma do rzeczy w bieżących sprawach? Co to sugeruje, Pani Radna, wiedząc dobrze, co się dzieje w obecnej chwili, jesteśmy w kampanii wyborczej do Parlamentu Europejskiego. Nie ma nic do rzeczy. To jest po prostu, a pani mi zarzuca przed chwilą, że ja w kampanii wyborczej używałem jakichś słów. Na debacie były dyskusje na różne tematy. Były też również pytania odnośnie tego przedsiębiorcy. Poinformowałem, przekazałem informację, w której, której moim zdaniem, po tym co tutaj u nas się dzieje w samorządzie gminy miasta Lubartów, jak zachowują się niektórzy radni, nie wymieniłem nazwy, nazwisk tych, tych radnych, Biznesowo, jakbym ja był po stronie, nie wykorzystałbym szansy jakby prowadzenia działalności na naszym terenie. Po prostu.
Czyli to działanie się sprawdza, panie przewodniczący.
I w, i w mojej ocenie, w mojej ocenie po tym, co tutaj, to była moja wypowiedź, więc proszę mi zostawić tą możliwość, żeby przekazać to, co chciałem przekazać wtedy. To nie powstanie, po prostu z uwagi na to, na okoliczności, które zachodzą w naszym samorządzie, okoliczności związane z zachowaniami w Radzie Miasta, jeżeli chodzi o pewne kwestie, tudzież inne kwestie, które wynikają. Na tą chwilę, co możemy zobaczyć dzisiaj, bo rozmawiamy o, o okresie międzysesyjnym. Jeździłem, może panią zaskoczę, albo chodziłem na spacer z, z psem w tamtym okresie. Nie, nie ma tam żadnych znamion rozpoczęcia inwestycji u pana Pastwy. Dziękuję bardzo.
No ja się troszeczkę nie zgadzam z takim ucinaniem dyskusji, bo to są tematy międzysesyjne. No mamy prawo zapytać, mieszkańcy o to pytają. Wielu z nas do wyborów szło z tym, z tym hasłem. I chciałam tylko panu przewodniczącemu zwrócić uwagę, że przed chwilą pan burmistrz rozwiał pana wątpliwości, bo pan powiedział, że nie jesteśmy w stanie zrobić nic i bijemy tutaj pianę. Jeśli prawdą jest, że nasza dyskusja i wielokrotne dyskusje na Radzie Miasta są przyczyną tego, że pan Pastwa może rozważyć zmianę lokalizacji, to tak, takie narzędzia trzeba wykorzystywać i głośno o tym mówić, bo być może te dyskusje i ten opór, który my stawiamy jako przedstawiciele mieszkańców, mają swój efekt. Więc proszę nie mówić, że nie mamy z tym, że nie możemy nic z tym zrobić i mamy po prostu przymknąć zarówno swoje wypowiedzi, jak i oczy. Rozumiem z tego, co pan burmistrz powiedział, że to działanie Rady Miasta i to, że nagłaśniamy ten temat, sprawia, że pan Pastwa jest zniechęcony. I zachęcam inne kluby, w tym klubę Wspólnoty Lubartowskiej. Państwo szli do wyboru z tym tematem na wielu ulotkach, żeby nas wsparli w tej, w tej sytuacji. Dziękuję bardzo.
Przed wyborami temat tak zwanych brudnych firm brany był na sztandary kilku komitetów, w tym Wspólnoty Lubartowskiej. Po wyborach już radni związani z Szumcem uważają, że dyskusja prowadzona na sesji przez radnych Inicjatywy dla Lubartowa o zakładzie Pastwy jest bezcelowa. Ciekawe, co jeszcze ważne przed wyborami stanie się teraz marnowaniem czasu. Angelika Karasek, Kanał S.